Jeżeli jeszcze w to wierzysz przed maturą z języka polskiego, no to niestety mamy problem i chodzi tu o kontekst literacki. To nie jest tak, że możesz napisać cztery argumenty i liczyć na to, że dwa zostaną policzone jako konteksty, bo przecież przywołujesz dodatkowe dwie książki. Tak nie jest. To się rodzi pytanie, jak jest? I odpowiada pani egzaminator, która współprowadzi szkolenia dla innych egzaminatorów z ramienia CKE. W korespondencji do mnie czytamy maila. Uczeń pisze o miłości, jako utwór literacki wykorzystuje na przykład czwartą część Dziadów. To w tym samym akapicie niech pisze, że prezentowany wizerunek miłości jest typowy dla epoki romantyzmu i wzorcem dla tego rozumowania i prezentowania tego uczucia może być powieść epistolarna Cierpienia młodego Wertera, w której tytułowy bohater również przeżywa nieszczęśliwą miłość, co wywołuje silne emocje, a fakt, że nie może tworzyć związku z Lottą, prowadzi go do samobójstwa. Tyle wystarczy, żeby kontekst był zaliczony. Oczywiście nie sugerujemy się tymi konkretnymi tytułami, bo tytuły lektur mogą być dowolne, ale oddzielanie tego wywodu akapitami, przywoływanie po prostu innej książki, w której dany motyw jest poruszony, ale brak jakiegokolwiek połączenia jednej książki z drugą, to nie jest poprawnie wprowadzony kontekst. Amen. Słuchajcie, będziemy to ogarniać w trakcie super powtórki. Teraz trwa promo, więc spójrzcie do linku, żeby było Wam po prostu przed maturą łatwiej.